Kręcisz?
No.
Siema, jestem kaleka. Ała. Ej.
Weź to jakoś, dobra?
No staram się. Nie widzisz, że jestem kaleką? Czekaj. O. Ja. Weź pomóż mi.
Nie mogę, bo ja tu nie wejdę.
No to zjeżdżam.
Czekaj. Nie mogę tutaj, bo ja tu zjadę stąd.
No to jadę.
No. Czekaj, jeszcze nie.
Weź, ja nie wiem, jak ja dam radę.
Dajesz. Z ręką w gipsie.
<laughs> Ale fajne.
<laughs> Teraz da- dancehall zatańcz.
U, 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 u.
Ale bokiem, bo ja nic nie widzę. Teraz wchodź.
To jasne. O kur...
Z ręką w gipsie.
A. Ty, no weź.
Czekaj.
No ty, zostaw.
No idź.
Zostaw mnie. Czekaj, to nic nie da. To musi być po prostu... Czekaj. O.
Oczywiście niedziałające światło.
Ja. Przed zmyślniętą ręką.
Weź, bo sobie coś zrobisz.
Cicho, dobra jest góra.
Czekaj.
Teraz Marlena.
<laughs> Nie, ja tam nie wejdę.
Tak.
To weź zastopuj.